Ilu partnerów mieliście, zanim byliście ze sobą w związku? No, przynajmniej się dowiemy. Nie kochasz mnie. Hejka, witajcie z tej strony Psycho Couple i Kamil, któremu odbiło.
Psycho Couple z tej strony, słuchajcie, dzisiaj tutaj oczywiście, zobaczcie, mamy tyle kartek, ja mam kartki, mamy też tablicę, na której będziemy zapisywali wyniki, a co będziemy dzisiaj robić? Tak, będziemy grali dzisiaj w kółko i krzyżyk i ten, kto przegra, będzie musiał wybrać się z kotami na spacer.
Co? Nieprawda! Będziemy tak naprawdę grali w grę. Jak dobrze się znamy.
A wiadomo, że tą grę kto wygra?
Wybieraliśmy pytania razem, żeby nie było. No wiadomo, że ja.
Wszyscy teraz, wszyscy, którzy są na premierze, oczywiście piszą Kamil czy Ola.
Ta jasne.
Wiadomo, że wygra Kamil.
Wiadomo, że wygram ja i wiadomo, że wszyscy napiszą, że ja.
Nie, tak naprawdę bez względu na to, co by się wydarzyło, zawsze głosujecie na Olę. Ja tego nie rozumiem, nie ogarniam tego i z pewnością nie jest to...
Szukaliśmy podkładek pod te kartki przez ostatnie 20 minut, ale do hiszpańskiego.
I znaleźliśmy książki od hiszpańskiego Oli. Dobra, jedziemy.
Daj mi niebieski marker.
Pierwsze znajomości, nasze znania się.
Czyli poczekaj, czyli zasada jest taka, że ja piszę to, co ja piszę.
Zależy, jakie jest pytanie.
I teraz weźmy tak, jeżeli pytanie jest na przykład...
Zależy, jakie jest pytanie. Jedź z pytaniem i wtedy ja ci będę wszystko mówił.
Dobra.
Oczywiście pamiętajcie, na nasz Instagram wbijacie. Dlaczego? Dlatego, że teraz, całkiem, całkiem możliwe, że już właśnie teraz mamy mega okrągłą liczbę, czyli 100 tysięcy, ale jeszcze macie szansę, żeby zdążyć i być przed 100 tysiącami.
Tych magicznych 100 tysięcy.
100 tysiącami?
Stoma? 100...
Nieważne.
Tak.
Macie szansę, więc szybko wbijcie na Instagram psycho podłoga podłoga couple, tudzież psycho podłoga podłoga couple. Dobra, dobra, jedziemy z tym.
Okej. Kto jest mniej inteligentny, czyli po prostu głupszy? Pozderki.
No tutaj sytuacja jest dosyć, no tak, żebyś ty nie widziała, dobra.
Piszesz tak? Poczekaj. Ale w sensie...
Także jakby tutaj sprawa jest dosyć prosta. Oczywiście wy już widzicie, że ja zgadłem, dlatego ja to oczywiście wygrywam. Dlatego ja już sobie zapisuję tutaj punkcik.
3, 4...
Ej, przecież widzę, co napisałaś. Dlaczego oszukałaś wszystkich? Ola!
Kamil, wiadomo. Ty jesteś głupszy. To, że jesteś bardziej doświadczony, bo jesteś staruchem, to nie znaczy, że kurde jesteś mądrzejszy.
Ty jesteś głupsza. Dobra, kartki oczywiście będą do kominka.
Biedne drzewka. Hashtag biedne drzewka.
Hashtag biedne drzewka, 5% z tego odcinka przeznaczamy.
Dobrze. A to po to była ta podkładka, żebyś nie widział, co napisałam.
Między innymi też.
Dobra.
Dobra, no nie no, tutaj to było takie pytanie na rozgrzewkę tak naprawdę, no bo tutaj nie można jakoś tak jednoznacznie odpowiedzieć. Znaczy można z mojej strony, ale ciężko było tak naprawdę z punktami.
Ja już myślę nad odpowiedzią.
Ale powiedz najpierw to pytanie.
Dobra, ulubiony serial drugiej połówki.
Ale to czekaj, to musimy napisać, czyli mój, czyli Oli jaki jest i Kamila.
Ale poczekaj. 2.
Tak zróbmy, czyli tak.
To ja też piszę oka.
Tak, Ola, czyli twój ulubiony to serial. I ty oszukasz na pewno. Ale ja wiem co to będzie. Dawaj, dawaj. Ola ma... Co, The 100?
Nie, bo żaden inny mi się nie przypomniał.
A że ja, że mój?
Tak.
Barwy szczęścia?
Barwy szczęścia.
Tego nikt nie ogląda. Dobra, Mroczne materie mój.
Kurde, a mój viewer niby? Czy to kurde miesiąc temu dopiero zaczęliśmy to oglądać?
Jak ktoś pyta zawsze, to Wiłor, Wiłor jest fajny, Wiłor jest fajny.
Z Netflixa!
No chyba porządne seriale są na TVP2, co ty myślisz?
Ale Barw Szczęścia nikt nie ogląda.
No i co? Ja oglądam.
Nikt nie ma punktów.
Masz to do drzewek. Jaki Ola Kamil ma znak zodiaku? No to znowu bierzemy oka.
O. O tak. Jaki Ola Kamil ma... Nie no, po prostu ja no przecież ja wiem, jaki ja mam. Po co mamy... Nie, za pierwsze muszę mieć, no bo jeżeli ty mówisz, że OK piszemy, że ja mam zgadywać swój znak zodiaku, no czy ty zwariowałaś? Chyba taki, ale nie mam pewności. Taki?
Czekaj, 3, nie widzę. 3, 4.
Ona zgadła, bo ja jej to cały czas powtarzam.
Pokaż. Tak.
Jezus Maria, myślałem, że koziorożec. Nie byłem pewien.
Byk.
Dobra, ty.
Narysowałam ci na drogi takie jak umiałam.
Dobra, gdzie masz czerwony? Dawaj mi czerwony.
Oje, nie mam. Co za różnica.
Czyli ja mam za to, że ty jesteś głupsza, mam ten punkcik tutaj?
Trzymaj.
Nie, wiesz co, nie róbmy tak, że będzie, że ty jesteś głupsza, bo będą mnie hejtować.
No jak zawsze.
On upokarza swoją dziewczynę na odcinku.
Fuck them off. Dobra, idziemy dalej.
Zobaczcie, oni są złym, oni się nie kochają, dlaczego mają dziecko? Nie powinni mieć tego dziecka, niech im je odbiorą.
Dobra. Ulubione perfumy Oli.
Ja nie wiem, czy to się dobrze pisze, ale mam punkcik.
3, 4.
Co?
Chanel? W życiu takich nie miałam. To jest jakiś nienormalny.
No wiedziałem, że to podobne.
To jest J'adore!
<laughs> Widzieliście? Widzieliście to? Przewincie sobie.
To jest J'adore, rozumiesz?
Przewincie. J'adore.
Dior.
J'adore. Czyli to teoretycznie powinien być punkt dla ciebie w tej sytuacji.
Dziękuję. No właśnie.
Dobra.
Ty nie wiesz, że Dior? Co to jest nos?
Jesus Christ.
Co to jest nos?
Number 5! Nos.
Chanel z nosa.
Nos.
To jest za łatwe, no. Inne.
Dawaj. Nie, dobra, nie możesz tak robić, no.
Dobra. Czy Kamil kiedykolwiek uciekł z lekcji? No proszę. Pominijmy to.
No dobra, no dobra.
Bezpunktowo. No wiadomo, że tak.
Ja byłem uzależniony.
Czy ty kiedykolwiek w ogóle nie uciekłeś?
Był taki moment, że byłem uzależniony od uciekania z lekcji. Tak nienawidziłem szkoły.
Dobra. Co woli Kamil? KFC czy McDonald's?
No i to jest... Nie, to jest za proste. Masz już ten...
3, 4.
I ty masz znowu punkt? McDonald's.
No ja mam punkt.
To jest McDonald's. Nie może być tak, że ty wybierasz pytania i takie sobie dajesz mi trudne, a sobie łatwe. Jedź po kolei po prostu.
Dobra. Kto robi większy... To było po kolei. Kto robi większy bałagan?
Okej. No tak, ale widzisz, to jest takie pytanie, kto robi większy bałagan? To jest na zasadzie nie, bo ja ten, bo ja... Ale nie, masz odpowiedzieć szczerze.
Dobra.
Bezapelacyjnie. Tutaj jeżeli ona powie inaczej, to jest kłamczuchą okropną.
3, 4.
No.
Czyli punkt dla ciebie i dla mnie. Bo przyznałam się.
No tu misiek jest, jakby ktoś nie widział.
No. Dobra. Jaka jest największa fobia tej osoby drugiej?
To jest takie bardzo dziwne, ale ja wam zaraz o tym opowiem u mnie. Ty nie będziesz... Nie, no myślę, że powinnaś wiedzieć.
3, 3, 4.
Twoje też jest bardzo proste.
Poka.
Świetnie.
No i idealnie, mamy po 2 punkty. I teraz dlaczego? Dlaczego żaby? Dlaczego żaby z twojej strony?
Nie wiem, po prostu boję się żab i jak ja widzę żabę, to płaczę od razu, krzyczę i w ogóle nie jestem w stanie przejść, nawet nie jestem na rowerze w stanie przejechać tamtędy, gdzie ta żaba była.
Dobra, słuchajcie, dlaczego psy 3 razy mnie pogryzły, jak byłem mały? Jeden był naprawdę bardzo duży. I po prostu i nic nie poradzę na to, ja uwielbiam psy, ale się ich boję.
Dobra. Ilu partnerów mieliście, zanim byliście ze sobą w związku? No, przynajmniej się dowiemy. Poczekaj, ja muszę policzyć.
A co to znaczy partner? Bo ja mam jakby definicję tego, no nie?
No. Że w sensie, że w sensie?
No tak.
A jak...
Inaczej to nie jest partner. No co? Że buziak to partner? No proszę cię. To nie jest partner.
Nie, no dobra, liczmy po naszemu, czyli jakby, że...
Po naszemu. Ale to też jest jakby taka trudna <laughs> sytuacja. Że partner taki na dłużej, czy...
W sensie, że... Może taki na dłużej, tak.
O, na dłużej.
Tak.
Plus jakby ten bonus.
Tak, tak.
Dobra.
3, 4. Poczekaj.
Co?
Co? Myślałam, że 5, ale mówię, dam 6 w razie czego.
Oszukałaś mnie.
Ciebie tutaj jeszcze nie ma.
No właśnie.
No, nie oszukałam.
Oszukałaś mnie. Oszukałaś mnie.
Nie, Pyśku.
No tak.
A ty 7? Jak ja wiem o... Na upartego 4? Ale żeby ten tego?
No tak.
Że tego?
No tak, no.
Nie kochasz mnie?
No, w końcu ja nie zgadłem, ty nie zgadłaś, jest okej, jest zero po prostu.
No nie. Nie jest okej, bo jakby wyszły nowe fakty, ale...
Nie jest okej, wracamy po 10 minutach.
Pokłóciliśmy się. Nie, nie pokłóciliśmy się.
Nie no, kłótni nie było, ale no były sceny ze strony Oli, były sceny...
Były sceny. Uważaj, zobacz.
Dlaczego ty w ogóle prowadzisz?
Co? To ze swojej strony były sceny.
Dawaj, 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 następne pytanie.
Kamil obrażał moich byłych.
Następne pytanie.
Dobra.
<laughs> Stwierdzanie faktów nie zawsze musi się wiązać z obrażaniem.
Czy oddałbyś za mnie życie bez chwili zastanowienia? I teraz co robimy? Oka?
Tak. O, K. A może wiesz, żeby... Zastanawiam się, bo tak to może wizerunek być zły.
Nie, nie. Cii.
Wiesz jak niektórzy influencerzy mówią, nie no, nie mógłbym tego zrobić, bo wtedy by mój wizerunek się zepsuł.
Naprawdę. Walić to, walić wizerunek.
Serio?
Dobra, 3, bo już widzę i tak twoje odpowiedzi.
Serio?
3, 4. Naprawdę myślałeś, że ja ci powiem, że tak? Przecież wiedziałam, że ty jesteś taki, żebyś nie oddał, więc ja też za ciebie nie oddam.
Co? Moje życie jest mniej warte?
Wierzyłem w ciebie.
Jestem młoda, jeszcze mam tyle lat przed sobą.
Myślałem, że mnie kochasz.
Mam tyle lat przed sobą, człowieku, ja mam dziecko! W brzuchu mam.
Za dziecko bym oddał życie.
Ja też. Jest bardziej obrażalski i wybredny. To nie hejt jak ktoś. Wiemy, że to nie jest hejt. <laughs> To ty myślisz, że my nie rozróżniamy opinii od hejtu?
No właśnie.
Kto jest bardziej obrażalski i wybredny? T. R. No wiadomo, że ja.
No to jest akurat tak banalne było, że wiesz. Wybierz na... Dobra, ja teraz wybieram, bo to już jest...
To po zero, no bo po co dopisywać po jednym?
Bez czego Ola by nie wytrzymała przez 24 godziny.
Dobra. 3, 4. Jedzenie, sen. Bez spania i bez ciebie. Nie no, bez ciebie bym wytrzymała, lol.
Boże, ale fart. Nie wytrzymałabyś.
Ale stwierdziłam, że ty możesz tam coś i chciałam, żebyś miał punkt.
Dobra, jedziesz, dawaj.
Kto jest bardziej agresywny?
Pff.
Kamil.
Kochanie, przecież dobrze wiesz, że ty jesteś bardziej agresywna. Dlaczego napisałaś, że Kamil?
Ja żyję w syndromie sztokholmskim.
W Sztokholmie chyba.
Nie, po prostu my mamy jakby...
Ja jestem... Ludzie tutaj na osiedlu mówią na mnie Kamil łagodny jak baranek.
A na mnie mówią.
Czarownica Ola.
Nieprawda, tak nie mówię. Nie, my po prostu jakby... Ja jestem bardziej krzykliwa, a Kamil jest bardziej taki złośliwy taki.
Co?
Tak. Prawda, jesteś złośliwy.
Nieprawda to jest. Powiedz wszystkim, jaka jest...
Zawsze manipulujesz ty.
Powiedz wszystkim, jaka jest prawda.
Jaka jest prawda, że trzeba na ciebie czasem nakrzyczeć, żeby ci się dotarło.
To na ciebie trzeba nakrzyczeć, żeby dotarło. A właściwie masz rację. Krzyczysz na mnie.
Przestań, ofiaro!
Widzicie?
Dobra, idziemy dalej.
Widzicie, jaka jest?
Idziemy dalej.
Punkt dla mnie.
Jaki kraj jest twoim ulubionym? Nie dopisuj sobie punktu.
Twoim czy moim? Naszym.
No, w sensie to tak się tak napisał, ale jakby...
Dobra, KO.
Kurde, rzecz, no fuck!
Serio?
Co?
<laughs> Nie wiedziałaś tego?
Nie wiem. Zapomniałam o tym.
<laughs>
Nie dlaczego. Myślałam... No fuck.
To.
Jaki najbardziej film lubi Ola? Dziękuję. Proszę, robimy to. Odbija się w szybie. O, dobrze robisz! Odbija się!
No dawaj, no!
3, 4. Titanic! Dobrze, myślałam, że nie wiesz.
<laughs> O tobie.
Punkt dla ciebie. Nie, mogę przegrać, mi nie przeszkadza to.
A nie, o mnie, nie wiem, nie pamiętam.
Kiedy Ola ma imieniny?
O, to jest bardzo łatwe. Okej.
Jesteś facetem, mógłbyś tego nawet nie zgadnąć.
Dawaj.
3, 4. Co to ma być? Co to jest? Ty nie wiesz, kiedy ja mam imieniny?
X Factora.
Jestem osobą, której najprościej zapamiętać imieniny.
Nie obchodzimy imienin, taka jest prawda.
2 dni po urodzinach zawsze.
Ale przyznaj się, że nie obchodzimy imienin.
No nie obchodzimy, no ale było takie pytanie, no.
Dobra, no punkt dla ciebie.
Jakie są największe zainteresowania Kamila?
Ale to zainteresowania?
No, czyli wymieńmy na przykład może po 3. Kurde, zapomniałam o czymś.
Myślałem, żeby to napisać, ale stwierdziłem, że hejtari zrobią filmy później i będzie, że jest tym, jak oni tam powiedzieli?
Co? Nie wiem.
Szowinista i w ogóle tam, że ten.
Szowinistyczną świnią? Nie ma, kotku, innych pięknych kobiet na tym świecie.
Oczywiście, że tak. Nie ma ani jednej.
Wszystkie są bardzo brzydkie.
Wszystkie. Nie, nieprawda.
Dlaczego?
No, kobiety są ogólnie ładne. Ja jestem po prostu, ja bardzo lubię kobiety. Więc ja na studiach dziennikarskich, kochani, zrobiłem kiedyś pracę, uwaga, zrobiłem pracę o wyższości kobiet nad mężczyznami.
Nie można takiego okropnego słowa.
Więc wy się Oczywiście, że tak.
Co? Naprawdę nie wiedziałam.
Nawet mam ją gdzieś na pewno na tym, na dysku mogę ci to pokazać. Autentycznie. Mogę ci pokazać, napisałem pracę o wyższości kobiet nad mężczyznami i o tym,
W jakim kontekście? Czy jakiś...
że w ostatnich latach mężczyźni usiedli na kanapach i nic nie robią, a to kobiety, że tak powiem, wypierają mężczyzn i idą do przodu po prostu i w większości, jeżeli chodzi...
Boże, jak ty się emocjonujesz.
Bo mnie to wkurza po prostu, wiesz, jeżeli te pipki nic w ogóle nie myślą po prostu, nie ogarniają życia i niektórzy i wypowiadają się po prostu w internecie i jeszcze niektórzy po prostu, wiesz, no idą za nimi, no.
No.
Więc ogarnijcie się. Tak, uważam, że kobiety są fantastyczne. Mało tego, w dzisiejszych czasach kobiety są lepsze od mężczyzn, bardziej się rozwijają, mężczyźni stoją w miejscu, kobiety cały czas idą do przodu.
Oczywiście nie wszyscy, no wiesz.
Bardzo Wam dziękujemy za ten odcinek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie mam pojęcia, dlaczego wyszedł remis. Wiadomo, że ja wygrałem.
A poczekaj, a gdzie są punkty za to zadanie? Dla mnie.
Sport, zdrowe odżywianie. Okej, wygrałaś.
No, właśnie.
Gratuluję.
I ładne dziewczyny, ja jestem ładna.
Gratuluję. W takim razie ten telefon jest twój.
Ale to jest mój telefon.
Pa! Wbijajcie na naszego Instagrama psycho_couple, tudzież psycho_couple. Widzimy się w następnym odcinku, który będzie najprawdopodobniej vlogiem.
Pa!
Słuchajcie, będzie vlog z Dnia Kobiet dla Oli. I ja znowu będę jej usługiwał, a po prostu będę takim, wiecie, typowym, pipkowatym mężczyzną, który będzie robił wszystko dla niej po prostu.
Czy ty sugerujesz, że dla kobiet nie powinno się nic robić i dawać im kwiatów?
Sugeruję, że mężczyzna kiedy trzeba powinien być mężczyzną, a kiedy trzeba powinien być pipką, a nie cały czas pipką. Kanały hejtari wiedzą, o co chodzi.
Pa!